Moi drodzy, temat gorący niczym bułki w Biedronce. Po prostu musiałem się na ten temat odnieść, choć na ten temat zwykle nie nagrywam, ale doszły mnie słuchy, dostałem wiadomość od naszej podopiecznej, że Chodakowska wbija szpilkę lewej. I wszedłem po raz chyba drugi albo trzeci w życiu na ten portal. On się nazywa plotek kropka p l i moi drodzy, jest chyba kolejny konflikt między panią Ewą Chodakowską a panią Anną Lewandowską. I normalnie bym to zostawił, ale bardzo mi się spodobał temat tego konfliktu, ponieważ nie wiem, jeżeli ktoś nie wie, to wam szybko powiem. Ewa Chodakowska zaproponowała fankom trening, trening taneczny w opisie pod wideo, który wrzuciła na Instagram. Potem podobny wpis pojawił się na profilu Anny Lewandowskiej. Fani Chody zagrzmieli. Myślałam, że Choda dramatyzuje, trochę jak mówiła, że jej pomysły są kopiowane, ale jednak chyba nie, stwierdziła internautka. I moi drodzy, na czym polega konflikt? Pani Chodakowska wrzuciła taki wpis, tu jest jej story. Wczoraj zapytałam was, czy nagrać trening taneczny. Pod rolką zostawiłyście tysiąc komentarzy na tak. No to postanowiono. Będzie fit dance. I teraz ta szpilka. P S, tak, tak. Dotarły już do mnie wieści. I co ja na to? I idzie petarda, ładuje bazukę. Lubię wyznaczać nowe trendy. Moi drodzy, Fit Dance, Dance Workout został w takim razie zapoczątkowany w październiku dwa tysiące dwudziestego roku przez panią Ewę Chodakowską. Więc jakby ja wam od razu powiem, jak to było, bo ja, ja czuję po prostu potrzebę wyprostowania tego. Na bank było tak, że pani Lewandowska leżała w swojej ogromnej, gigantycznej willi pod Barceloną, w swoim gigantycznym, przeogromnym basenie, wypełnionym po brzegi pieniędzmi i szampanem. I robiła to, co prawdopodobnie robi całymi dniami, czyli po prostu przeglądała Instagrama pani Chodakowskiej. Aż nagle, w pewnym momencie, zobaczyła na story, że pani Chodakowska zapytała swoje użytkowniki o trening taneczny. I pani Lewandowska pomyślała, ja pierdzielę. Genialne. Nikt nigdy w historii świata, bo już nie mówię polskich, w historii świata nie wymyślił treningu tanecznego przecież. Nigdy tego nie było. Genialne. I co zrobiła? I od razu wrzuciła post na ten temat do siebie na Instagram. Czyli ewidentnie, ewidentnie skopiowała to. W tym, no przecież to nie może być przypadek. Absolutnie nie. To, że nie wiem, tam pani Lewandowska od iluś chyba miesięcy już ćwiczy taniec i pewnie wcześniej na ten temat mówiła, że a, będą treningi taneczne na swojej aplikacji, jest bez żadnego znaczenia. Bo czemu akurat w tym momencie to wrzuciła? Czemu po pani Chodakowskiej? No, trochę trzeba pomyśleć, prawda? I to, co najbardziej istotne jeszcze, wracając do mojego ulubionego zdania tego dnia. Lubię wyznaczać nowe trendy, co napisała pani Chodakowska. Moi drodzy, zaraz was poproszę o pomoc, bo ja mam ogromny problem z tym. Tylko od razu mówię, jeżeli wejdziecie sobie na przykład na polskiego YouTube'a, wpiszecie sobie trening taneczny to nie sugerujcie się tym, że wam wyskoczą jakieś treningi taneczne. To, to jest kwestia przypadku. Jak wejdziecie sobie na zagranicznego YouTube'a i wpiszecie dance workout, nie sugerujcie się tym, że jakieś treningi taneczne już są. One zostaną niedługo prawdopodobnie przez YouTube'a usunięte, dlatego że pani Chodakowska wyznaczyła nowy trend w postaci y, fit dance. Czyli jakby to jest dla mnie już oczywiste y, i to jest, można też oficjalnie powiedzieć, że październik, tam nie wiem, pewnie piętnasty, y, czy tam którego to było, jest jakby światowym dniem a, założenia y, fit dance, dance workout i tak dalej, czyli treningu tanecznego. I teraz, moi drodzy, ogromna prośba do was, bo nie wiem, co mam w tej sytuacji ja zrobić, dlatego że w momencie, kiedy pani Chodakowska wyznaczy, wymyśli nowy trend i zacznie promować trening siłowy, post przerywany, w ogóle dietę niskowęglowodanową, to będę musiał chyba usunąć swoje wszystkie konta na, w social media, no bo to będzie nowy trend i się okaże, że tak naprawdę ja i tak go skopiowałem od pani Chodakowskiej. Także koniecznie, bardzo proszę, pomóżcie mi i napiszcie mi w komentarzach, co w tym momencie należy zrobić. Czy rzeczywiście już teraz usunąć te, te moje konta w social mediach, czy może coś innego zrobić, no bo prędzej czy później może być tak, że pani, pani Chodakowska, skoro lubi wyznaczyć nowe trendy, to i tak wyznaczy kolejny trend i właśnie w postaci jednych z tych rzeczy. Więc koniecznie dajcie mi znać, co powinienem zrobić i trzymam kciuki, żeby ktoś znalazł dla mnie jakieś rozwiązanie. No i podsumowując, no pani, pani Lewandowska, no ja nie wiem, żeby tak kopiować content do tego stopnia, no po prostu coś niesamowitego. No jak tak można w ogóle? No dramat, Boże.